Siema, dzisiaj zdemontujemy lewe przednie drzwi. A czemu? Bo nie domyka nam się szyba. Nie wiem, dojeżdża do końca i coś się blokuje i opuszcza się. W ogóle chodzi, jakby ją coś tam gniotło. <laughs> Ciągnął ją w dół. Tak więc ściągniemy, zobaczymy, co tam jest grane. To co, bierzemy się za robotę. Kilka śrubeczek. Dwie po boku, krzyżak. Dwie śruby odkręciliśmy. Tu mamy pod maskownicą jedną śrubę. I ją odkręcamy. To znaczy maskownica trzyma jedną śrubę. Ciągamy. Tu pod nią mamy dwie następne. Je również odkręcamy. Tu już trochę połamane. Janusze tu już byli. Schowaczek. To odpinamy. Wychodzi nam z łatwością. Tu odkręcamy. Takie coś trzyma ten schowek. Dobra, wszystko mamy odkręcone. Tu 4, tu dwie, plus jedna maskownica, dwa po bokach. Teraz to do góry powinno normalnie zejść. No i zeszło. Tu nam linkę od drzwi trzyma. I tu kabelki od głośników i elektryczny szyb. To zostawimy. Co tu mamy? No nie wierzę. Zamknęło się. <laughs> I co tu było grane?
Ale ono coś tu ciężko jedzie. Dwa kabelki od głośników. Je odepniemy. Dobra, to takie same? Nie, inne. Popierdolę później. Teraz tu postawimy. O, zajebiście. Co, wystarczy psiknąć tylko i będzie jeździło, tak? <laughs> Gdzie to tu jeździ? Wystarczyło przesmarować. Nie można tak było od razu ściągnąć tego? <laughs> Od razu lepiej działa. Żadnych zgrzytów już nie ma. Co, zamek też? Masz, a pij, nie będę ci żałował. Ta linka tu. To upierdolone chyba jest. No. Tak chujowo się domykało pewnie, bo tu jest upierdolone. Chuj tam. Może być. Wszystko przesmarowałem, lepiej działa i kurczę. Się jakoś domyka. Ale to pewnie przez to. Na razie działa, to zostawimy to tak jest. No jo. Przysmarowane, działa od razu lepiej. A tu jest połamane. Ta linka, oplot tej linki. Coś się połamał. Ze starości pewnie. Załóżmy tą gumę. To było teraz. <laughs> Panie majster. Nie no, tak nie było. No tu tak.
Coś wycięcie nie pasuje. No może jednak tak? Nie, no to tu musi wejść. To wchodzi tu. Nie, to wchodzi tutaj. Boże, z drugiej strony też masz drzwi zaweź, zobacz. No jest dobrze. Na dole jest ładnie, a tu mamy zjebane. Dobra, na razie działa. Składamy to gówno. Tu lineczka. Cypuś. A tu co zaraz tobie? Siedzi to gówno? Siedzi. Śrubeczki. To tak. Ciach. I ciach. Maskownica. Pyk. I dwie po bokach. Nie odleci. Tak więc przyczynę mamy już zlokalizowaną. Na jakiś czas problem chyba jest rozwiązany. Jakoś działa. Ale to nie zmienia faktu, że tam jest piznięta linka w oplocie. I ona to powodowała, między innymi chyba. Tak mi się wydaje. No ale przesmarowanie trochę wszystkiego jakoś rozwiązało ten problem. Tak więc to by było wszystko. Cześć, na razie.